Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz tęsknić, będziesz wspominał. Wasze uczucia będą bardzo sprecyzowane, ale pamiętaj, że te westchnienia to też osoba będzie je odwzajemniać. Także w uczuciach będzie bardzo cieplutko. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważaj na żołądek, na problemy właśnie z jelitami. Oczywiście mniej stresu, zdrowa, zdrowa dieta przede wszystkim. Jeśli chodzi o pracę, to też mogą wyniknąć jakieś problemy. Będzie się troszeczkę bał, obawiał, ale strach przeszkadza, nie pomaga w rozwiązywaniu problemów, więc zastanów się i działaj, a wszystko pokonasz i w pieniążkach, finansach będzie też dosyć stabilnie. A kartą tygodnia jest Król Pentakli, więc czeka Cię jakieś dofinansowanie, wsparcie finansowe, no i oczywiście pomyślny tydzień, jeśli chodzi o finanse. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to yy, no, na ten, na ten tydzień bardzo ważną rolę odegra jakiś mężczyzna w waszym życiu i na pewno wasze uczucia, wasze związki będą bardzo stabilne, będą bardzo sprecyzowane, będziecie wiedzieli, czego chcecie. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być jakieś niefajne wiadomości, jakieś niefajne zwroty, także uważajcie, ale też widzę, że wiele, u wielu par w tym okresie może urodzić się potomstwo albo dowiecie się, że w krótkim czasie będziecie rodzicami. Jeśli chodzi o pracę, to jakieś właśnie będą niedogadania, czegoś nie będziecie wiedzieć, też nie opowiadaj za dużo, żeby coś nie było przeciwko tobie wykorzystane. Jakieś takie plotkarstwo w tej pracy, ale ty wkrótce czegoś się dowiesz. A kartą y, tygodnia jest wieża, więc jakieś komplikacje, coś może wam nie wypalić, coś może nie wyjść. No i też uważajcie na to, jak kierujecie, zwolnij z gazu przede wszystkim. Zbliżają się właśnie Wszystkich Świętych, także zwolnij z gazu, żeby nie było jakiejś kolizji. Panna.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to mogą być jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia. Jakaś kobieta będzie, będzie stwarzała problem właśnie w waszych związkach, w waszych relacjach. Może być zawirowanie. Jeśli chodzi o zdrowie, to się zastanawiasz, czy wyzdrowiejesz, czy pokonasz ten problem. Jak najbardziej tak. W pracy możecie wrócić do starych zajęć i też możecie kogoś w pracy spotkać, kogo dawno nie widzieliście. A kartą tygodnia jest Królowa Buław, więc przed wami jest nowy początek, nowy związek, nowa praca, coś nowego, coś wspaniałego może w waszym życiu się za- zacząć i też może na was tydzień mieć wpływ zodiakalny baran. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę, że może właśnie w waszych w uczuciach, w waszych związkach sprawiać problem jakaś kobieta. Będą jakieś zawirowania, ale też nieudane związki, które się nie układały od dłuższego czasu, będą zakończone. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę jakieś zabiegi medyczne i te zabiegi będą wszystkie prawidłowo przeprowadzone. Jeśli chodzi o pracę, będziesz się zastanawiał, czy podjąć tą pracę, czy wejść w spółkę, to jak najbardziej tak. I idź na spotkanie w sprawie pracy, dlatego że osiągniesz swój cel. A kartą tygodnia jest dziesiątka pucharów, więc wiele z Was może się znaleźć na jakichś przyjęciach, jubileuszach, no i też uważajcie na serducho. I oczywiście przestroga, co za dużo, to niezdrowo. Uważamy na używki. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to będziesz się zastanawiał nad związkiem, czy dalej z nim być, czy wejść w nowy związek, czy pójść na randkę. Więc jak najbardziej tak, trzeba dać sobie szansę. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz mieć jakiś problem, coś może się pokomplikować, powinieneś zawalczyć o zdrowie. Nie ma nie ma sytuacji bez wyjścia. Mogą być zmiany, nie przekreślaj e, siebie, walcz o swoje zdrowie. Jeśli chodzi o pracę, to widzę dużo pracy, natłok pracy, także nie będzie ci się na pewno nudzić. A kartą Tygodnia jest piątka buław, więc możesz mieć problemy z jakąś kobietą, która w jakimś stopniu może ciebie zaskoczyć i będziesz musiał szybko działać, żeby pokonać ten właśnie problem. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to wiele z Was może stracić związek i będziecie wszystko zaczynać od początku. Także jeśli będą konflikty, nie zaostrzajcie, nie kłóćcie się, bo możecie coś cennego stracić. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno będzie fachowa pomoc lekarska, pokonanie problemu zdrowotnego. W pracy dużo pracy, natłok, ale też uważajcie na plotkarstwo. A kartą tygodnia jest dwójka buław, więc będziecie się zastanawiać nad związkiem, czy być w tym związku, czy pójść na randkę, czy wejść w spółkę. Jak najbardziej tak. Nie zastanawiajcie się, bo będzie wszystko dobrze się układało, wszystko po waszej myśli. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. W waszych uczuciach wedrze się yy, brak zaufania, niedomówienia, nieporozumienia, zawirowanie. Jest to niepotrzebne. Związek wymaga rozmów, wymaga wyjaśnień, bo po prostu jak są problemy, to trzeba mówić, rozmawiać i wyjaśniać, bo może możecie się stracić, jeśli, jeśli nie pójdziecie na kompromis i nie będzie rozmowy. Jeśli chodzi o zdrowie, tu widzę, że wszystko się poukłada, pokonasz problem zdrowotny. Jeśli chodzi o pracę, to jest kapłanka, góruje nad waszą pracą, także żadnych problemów nie widzę, a jak będą, to wszystkie pokonacie. A kartą tygodnia jest sąd, więc jakieś sprawy sądowe, prawne też pokonacie, ale też uważajcie, żebyście nie byli na językach ludzkich. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa i początek e, tygodnia, e, jeśli chodzi o miłość, e, to widzę, że wiele osób spod tego znaku samotnych mają szansę spotkać w końcu tą jedyną osobę, z którą będzie mogła stworzyć stały, prawdziwy, piękny związek. Ale też w starych związkach będzie się działo odnowienie uczuć, także na pewno będzie bardzo gorąco w waszych sypialniach. Natomiast zdrowie może trochę nie dopisywać, mogą być problemy i tu trzeba będzie zawalczyć, zadbać o sprawy zdrowia.
Jeśli chodzi o pracę, to widzę dobry początek finansowy, praca, która będzie przynosiła coraz lepsze zyski i stabilizację. A kartą tygodnia jest dwójka mieczy, więc jeśli wynikną jakieś problemy finansowe, prawne, yy, uczuciowe, to wszystkie do dwóch miesięcy się poukładają, także wszystko się ułoży pomyślnie. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to może cię dopaść strzała Amora. Może coś, może ktoś cię zaskoczyć, też ktoś może przyjechać w odwiedziny, albo ty wyruszysz na jakąś randkę. Jeśli chodzi o zdrowie, no to może cię dopaść jakiś problem i będziesz musiała po prostu go pokonać. Uważaj na przeziębienia. Jeśli chodzi o pracę, to pokonanie wszelkich problemów. Nad twoją pracą, karierą góruje papież, więc wszystkimi twoimi sprawami zaopiekowały się siły wyższe. A kartą tygodnia jest głupiec, więc pokonanie wszelkich problemów i przed tobą nowy początek. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz wiedział, czego chcesz i y, będziesz się kierował własnym interesem. W uczuciach będzie górował kozi, k, osoba z podznaku byka, będzie miała wpływ na to, co będzie się działo w twoim życiu. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na serducho, na układ krążenia, ale też na jakieś używki, bo co za dużo, to niezdrowo. W pracy pomyślność, spełnienie marzeń, takie szczęście, no i też w związkach też szczęście osobiste, taki naprawdę fajny czas przed wami, ale też i dość dobrze finansowo. A kartą tygodnia jest siódemka mieczy. Ona mówi, żebyś nie opowiadał o sobie, żeby coś nie było przeciwko tobie, yy, przeciwko tobie, żeby ktoś czegoś nie, po prostu nie powiedział, więc bądźcie skryci, tajemniczy i też jakąś, taj, i też jakąś informację się wkrótce dowiecie, o czymś się dowiecie. Skorpion.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to stracisz głowę dla miłości. Zakochasz się, w twoim życiu coś pięknego się urodzi, ale też osoby spod tego znaku mogą doczekać się właśnie potomstwa, urodzą wam się y, dzieci. No i też jeśli chodzi o zdrowie, nie nadużywaj używek, też dbaj o zdrowie, o serduszko, o układ krążenia i pamiętaj, że co za dużo to niezdrowo. W pracy stabilizacja, przychód pieniędzy, poprawa finansowa i nad twoimi, yy, nad twoim, yy, nad twoją pracą zaopiekowały się siły wyższe. Także pozytywne finansowe zmiany. I w tym tygodniu możesz właśnie podpisać jakąś super wiadomość i wiele z Was może zabłysnąć, zaistnieć. A kartą tygodnia jest kostucha, to przemiana, transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będą jakieś niedomówienia u Was. Warto porozmawiać, warto wyjaśnić i warto pójść na kompromis, żeby się właśnie nie pokłócić. Jeśli chodzi o zdrowie, przemiana, transformacja, pokonanie problemu zdrowotnego, nowa szansa dana dla Was. W pracy będziesz musiał okazać się jakąś inteligencją. Przed Tobą jest jakaś rozmowa, ale też rywalizacja w pracy. A kartą tygodnia jest trójka buław, więc możesz w tym okresie gdzieś pojechać, ale też możesz założyć jakąś spółkę, która dla Ciebie w perspektywie będzie bardzo korzystna. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.